Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. To tylko z pozoru możemy powiedzieć, że ta Ewangelia i to dzisiejsze Słowo Boże to afirmacja pokory. Myślę, że tu jest coś więcej. Przede wszystkim przestroga i wskazanie, co robić, jak żyć, jak działać, aby być szczęśliwym. My zawsze, za każdym razem myślimy, że to szczęście jest tak ważne, ale jakoś nie umiemy zawalczyć, żeby to szczęście zagościło pośród nas. Ta dzisiejsza Ewangelia i to pierwsze motto, które żeśmy powiedzieli o pokorze, to przede wszystkim doświadczenie życiowe, które pokazuje, jak powinny wyglądać nasze relacje. Oczywiście my zawsze zadajemy sobie podstawowe pytanie, czy warto być pokornym? I nie zawsze wydaje nam się, że warto. Ale spróbujmy to pytanie odwrócić i powiedzmy sobie tak: czy jej można zaprzyjaźnić się z człowiekiem wyniosłym? Czy takiego człowieka można mieć do niego zaufanie? Czy raczej będzie budził lęk? Zobaczcie, dziś Jezus Chrystus chce bardzo jasno nam powiedzieć, że wyniosłość i pycha to skazywanie siebie na samotność. A pokora? A pokora to jest wstęp i możliwość do jakiejś relacji. Bo warto poznać człowieka, który na dzień dobry jest jakąś tajemnicą, któremu mogę tak naprawdę zaufać. Ale ta dzisiejsza Ewangelia ma jeszcze jeden aspekt, a mianowicie spodziewanie się profitów i adekwatnych odpowiedzi w momencie, kiedy ja coś czynię dla drugiego. I dzisiaj Jezus mówi wprost: dając, nie spodziewaj się niczego. Po to chociażby, żeby się nie rozczarować. Po to chociażby, aby nie mówić drugiemu i nie robić mu żadnych wyrzutów.
Ale dając i nie spodziewając się niczego, automatycznie widzimy, że tym, który będzie chciał nas nagrodzić, będzie sam Bóg. Prośmy więc o to, abyśmy byli mądrzy, abyśmy byli pokorni, nie dla samej pokory, tylko po to, żebyśmy byli szczęśliwi i mogli wchodzić w dobre i zdrowe relacje. Amen.